Witajcie w regionie Cordoba. Ten szybki e, wideoblog ma za zadanie wyjaśnić, dlaczego e, nie odbył się e, pierwszy te, taki pełny odcinek specjalny w rajdzie Dakar. A no właśnie, nie odbył się, nie odbył się dlatego, że całe, cały region wygląda dokładnie tak. To są płynące potoki ulicami, nie tylko ulicami. Widzieliśmy tutaj zatopione samochody, studzienki kanalizacyjne wyglądają dokładnie tak. Od pięciu godzin, jak tutaj jechaliśmy, deszcz padał nieprzerwanie. No, chwilami to nie był deszcz, to były po prostu ściany wody. Woda przelewa się z ulic, mnóstwo podtopionych samochodów, a trasa odcinka specjalnego po prostu przestała istnieć. Miejsca, w których rzeki miały, no przykładowo po dwadzieścia centymetrów, czyli tam normalnie dwadzieścia centymetrów głębokości, tam normalnie można było przejechać. Teraz tam jest podobno około dwóch metrów. Trudno rozegrać odcinek specjalny na nieistniejącym szlaku.